Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikoś i dzisiaj pora na trochę chamskiego wocika. Tak więc bez zbędnego pieprzenia jedziemy. Dawno, w sumie dawno no, nie nagrałem nic z wota, więc postanowiłem, że dzisiaj wrzucę taki filmik. Nie wiem, czy krótki, długi, zobaczymy, jak to wszystko się rozegra. Dobra, co my tu mamy ciekawego? Kopalnie, ósemki, więc już jest nie fajnie. Pół. 49%. Dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy mam jakiś dobrych kolesi? Typy 59 widzę spoko. I skauta mamy w porządku. Dobra, spróbuję podjechać tutaj, tam na górkę, żeby złapać ewentualnie jakieś tam wjeżdżające medy. No ja jestem szóstką, ja tutaj cudów po prostu nie zdziałam na ósemki. No ale spróbuję wesprzeć jakoś. Kurde, ale mi lagnęło teraz. Spróbuję jakoś wesprzeć. O, dobrze by było, jakby ten Cromwell się tam wpieprzył. Cromwell szybciutki. Więc to by było najlepsze. Jedziemy, będziemy próbować tu łapać tych pajaców. Jest tu już ktoś? Dobra, to wy tam przyjeżdżajcie. Ja też tam jadę. O, zebrał damage, mam nadzieję, że nie dostanę. Ale... Dobra, dingnął, chili. Ale jakie lagi mam, co jest? Dobra, oni tu już nie wjadą raczej. Więc jest dobrze, Arta tu bije. A to jest ta mała gówniasta Arta, kupia szmata. Ale polosowało ciulasto. Dobrze, AMX go skończył. Kurczę, co mnie tak laguje? The fuck, jak przez to zginę, to się wkurzę. Mistrz szósty śmiga. Tygrys tu chyba patrzy. Wyświeciłem się. Tam mistrz szósty jedzie. Po dupce, jakby go tak trafić ładnie. No i Cromwell padł. Dobra, ten tu pajac patrzy. Oni tu w ogóle we mnie strzelają. Object dostał. Suka tu bije, niech się wali. O, MX tu wjechał. Spoko.
Spoko, spoko. AMX-ik wjechał. I co? Co robimy? Tam kometa trzymają. Tutaj typek. Czekajcie, czekajcie, bo ten M4A3E8 mi tu wjechał. Trzeba by go zdjąć. Jakoś. Może nam się uda. Zaraz, zaraz, zaraz podjedziemy. Zobaczymy, jak sytuacja wygląda. No przestań mnie lagować, ty głupia szmato. Dobra, tu mamy coś takiego. Dobra, dostał. Zaraz powinien zginąć. Kurde, nie obniżę tak lufy. Ja pierdolę, dostałem za darmo. Spróbujemy zniknąć mu. Nie wiem, czy zniknąłem, czy nie. Dobra, on mi zniknął, to chyba mu też zniknąłem. Czekaj, ta. Dobra, zabity. Dobra. Bum, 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 bum. Co my tu możemy zrobić więcej? KV3? No nie, bo jak tam wyjadę, zaraz dostanę strzał tamtych pajaców kampiących. No i co, i gówno. Może tego KV3 można by dokończyć. O, skończyli go, więc dobrze. No ale tu arta bije, wszystko tu bije. Jezus Maria. Lewe mógłby ruszyć dupę. Czy ten obiekt się wysunie, czy nie? Mógłby się wysunąć. Dostał, dostał od kogoś. Kurde, jestem trochę bezużyteczny w tym momencie. Jestem od każdego strzała. Zastanawiam, co mogę zrobić więcej. Uuu, wow. No ale mix nasz pad. Drugi pad. Ciężki. Super, brawo dla was. O, artka. Artka dostała. I czy ucieknie stamtąd, czy nie? Kurde, uciekła. Dobra, bo tam IS 6 wjechał. To trzeba się cofnąć i pobronić. AMX na niego wyjechał. Zaraz mu pomożemy.
Dobra. O, oddał strzał, tak więc teraz już na spokojnie. A, nawet go zabili. Nie musiałem go kończyć. Uuu, tu jest jeszcze ta fałka. Jadę ją poświecić. Czy poświecić? No, spróbuję ją wybić też, no bo co. <clears throat> Dobrze, mam żarówkę na tym czołgu. Dobra. Nie wyświeciłem się. Nie wyświeciłem się. 3, 2, 1. Dobra, jest. Nie. Kamienie. Dobra, staniemy sobie tutaj. Że tak powiem, na balkonie. I będziemy kampić w tamtych. No ale is, no musisz coś pokazać, no panie. T29 AMX pojechał. O, będę widział. O Jezu, gdzie ona stoi? Aha. Z takimi bajerami. Będzie moja. A, jest. Dobra, szukamy kolejnych. F, V. Kurde, nie trafiłem. Shit. Gdzie tamten gościu? Znaczy gościu, Arta. Czekaj, to może... Albo zdążę, albo nie. Dawaj, dawaj, dawać. Dajcie mi tą parówkę. Gdzie ona uciekła? O, za kamieniem, dobra. <laughs> Jeszcze zabiła gościa. Dobra, to już po niej. O. Taki meczek, myślę, że... Myślę, no... Kurczę, nie był imponujący, nie oszukujmy się. No ale co mogłem w sumie... No, kurde, na pewno więcej mogłem. Dałem dupę jak zwykle. No dobra. Co? To było na tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie. Oczywiście zapraszam na kolejny. Tak więc trzymajcie się. Cześć.